Dobra, dziewczyny, pamiętacie plan pokonania Iris Bow?
Więc, gdzie nasza tajna broń?
Nadciągam! Uuu, to miejsce jest takie odjazdowe!
To nasza tajna broń?
Tak!
Ło! Patrzcie, co mam! Torebka Iris? Nie wierzę! To znaczy, że jest tutaj, prawda?
Rainbow World nie działa. Czeka nas praca.
Wreszcie jest tak jak dawniej, nic nie zmieniło się. Drużyna znowu razem, najlepsza zawsze jest. Choć rozeszłyśmy się, to błyszczała każda z nas. Lecz dosyć tego już, pojednania nadszedł czas. Nie zagraża nam już nic, właśnie tutaj mamy być. Łączy nas ta wspomnień nić. Ty i ja, pokażmy, na co nas stać. Iskierki już pędzą tam. Uratujemy dziś tęczę. To nie sen, zwątpienia odrzućmy w cień. Nasz zespół najlepszy jest. Uratujemy dziś tęczę. Tęczę, o, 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 o. Uratujemy tęczę, o, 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 o. Uratujemy tęczę, o, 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 o.
<laughs> Dobrze znów pomagać innym.
Zapomniałam już, jak wielki i piękny jest Rainbow World.
Wszystko jest idealnie. Tak jak trzeba.
Poza tym, że wyrzuciłaś te inne iskierki z Rainbow World.
Chciały nas zniszczyć!
Ale one są miłe i mądre. Szybko rozwiązały kryształową zagwozdkę.
Mylisz się. One są gorsze od spustoszenia. To prawda. Zaufałam im i zdradziły mnie. Nas. O nie! Szybko!
Dlaczego to wciąż się dzieje?
Nie wiem. Musimy walczyć dalej.
Jesteśmy wycieńczone, Iris. I nie mamy planu. Wracam do kwatery głównej.
Co ci się stało?
Nic. Nie przejmuj się tym.
Coś jest nie tak z Iris.
Tak myślisz?
Leilani, Misty, chodźcie tutaj!
Oddaj pierścień, Iris. Nie zasługujesz na niego.
Myślałam, że odesłałaś je do Rainbow High.
Tak zrobiłam.
Nie, uwięziłaś nas w domku dla lalek.
Ale dlaczego?
Chwila, ale muszę to wykrzyczeć. Widzę oryginalne iskierki!
A wy kim jesteście? Nowymi iskierkami. Wszystko, co Iris mówiła o nas, to kłamstwo.
Nie wierzcie im.
Przestań!
Astrid, co ty tutaj robisz? Tu nie jest bezpiecznie.
Jest niebezpieczne przez ciebie!
Czemu tak do mnie mówisz? <gasps> To moja torebka. Oddaj ją.
Co to takiego, Iris?
To mroczny błyskoczar. On zabija tęczę. Skąd to masz, Iris?
Ja stworzyłam to, bo tylko tak prawdziwe iskierki pozostaną razem. Mam już dość tego, że wchodzicie mi w drogę. Nigdy mi nie uciekniesz!
To się zobaczy. Miałam super czas w ostatnich biegach.
Zatrzymaj się, Iris!
Bo co? Nie macie planu.
Ale ja mam! Już wiem. Musimy pomóc jej odrzucić mroczny błyskoczar.
Astrid, proszę, pomóż mi!
Pomogę!
Chcę przeprosić was.
O, Iris, to znowu ty!
Nigdy nie chciałam, żeby to wszystko się stało. Ale kiedy moje przyjaciółki przestały być iskierkami, czułam się taka samotna. To z mojego smutku powstał mroczny błyskoczar. Próbowałam go kontrolować, ale nie udało się. Byłam bez szans. Skaziłam tęczokryształy i skrzywdziłam was wszystkie. Bardzo was przepraszam. Jak mogę to naprawić?
Przyznałaś się do błędu. To początek.
Teraz wszystkie iskierki mają pierścienie.
A one potrzebują kreacji, więc już zabieram się do pracy nad nimi.
A ja wracam do swojego atelier.
Naprawdę nie zostaniecie z nami?
Już pożegnałyśmy się z rolą iskierek. Na zawsze. Choć fajnie było znów działać razem, prawda, dziewczyny?
Chyba czas się pożegnać.
Iris, wiemy, jak bardzo lubiłaś być iskierką. Przegadałyśmy to, więc może chcesz do nas dołączyć?
Naprawdę?
Misty zostawiła mi niespodziankę. To dla ciebie.
<laughs> Dzięki! To dużo dla mnie znaczy.
Witamy znów wśród iskierek. Zawsze cię lubiłam.